Hej wszystkim, witajcie na kanale Marivo w nowym odcinku z nowym challenge.
Dzisiaj postanowiliśmy
Ktoś będzie decydował o naszym dniu.
Kto będzie decydował o naszym dniu? Mikołaj?
Mamy szalony pomysł, żeby Mikołaj decydował o naszym dzisiejszym dniu. pięć tysięcy łapek w górę i robimy kolejny challenge. Dajcie znać w komentarzu, jaki challenge mamy zrobić następnym razem. Może zacznie decydować po przedszkolu. Mikołaj, co teraz będziemy robić?
Nie jedziemy do tylko, jedziemy do w nocy taku samu.
Nie chcesz jechać do przedszkola?
Nie chcę.
Mikołaj zdecydował, że nie chce iść do przedszkola. Mamy gdzieś jechać, ale teraz pytanie, gdzie mamy jechać?
Jedziemy do tego do
Ustalimy to w trasie. Dobra, ładujemy się.
Siadamy.
Mikołaj, wskakuj.
i jedziemy przed siebie, no.
A jeszcze śniadania nie jedliśmy.
Zostań.
Siadamy i jedziemy. Ops. Gdzie jedziemy, Mikołaj? Musimy włączyć nawigację.
Jedziemy na Salunia.
Do Torunia?
Jedziemy na nocę taku to.
Na tory?
Ty ja ty
Jedziemy do Torunia na tory kupić T-Racers.
W Toruniu na torze sprzedają T-Racers?
Mamy już cały dzień zaplanowany.
Godzina dwadzieścia sześć i jedziemy w trasę.
Jest poniedziałek, ładna pogoda, wszyscy muszą jechać do pracy, a my jedziemy sobie na wycieczkę.
Ale tutaj buja.
Mikołaj będzie pewnie wszystko decydował, co jest związane z samochodami, a będziemy przez cały dzień jeść frytki. Trochę zgłodniliśmy, musimy coś na szybko w trasie zjeść. Podjeżdżamy do Lidla. Teraz Mikołaj zdecyduje, co kupimy w sklepie. <laughs> Ale póki co nawigacja decyduje, gdzie mamy na parkingu jeździć.
Tak, nawigacja decyduje o naszym dniu.
<laughs> Jest słodkie.
Nawigacja, nie odzywaj się, kiedy cię nie proszę, żebyś się odzywała. Idziemy na bajgle?
Nonko, ty nie bądź taki pewny, że ci Mikołaj wybierze bajgle.
Ja mu... Ja mu pod...
Co kupimy na śniadanko?
wybrał odpowiednio.
Kupimy.
No co? No co? No co?
A frytki!
Frytki w Lidlu?
<laughs> Miki, szukaj mały koszyczek.
O tu jest.
Jest. Teraz decyduj, co mamy kupować.
Ty wybieraj.
Chodźcie.
Idziemy.
A jajo.
Chcesz wziąć jajo?
Tak.
Okej. No wybieraj dalej.
Co? Mm.
Mikołaj wybiera nam bułki.
A co?
Te kolorowe. Ekipę. Mamy donaty ekipy.
Piwę.
<laughs> Co chcesz kupić?
Bananem bilu.
A dla taty co wybierzesz?
Ja będę to
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Serek wiejski, a jak tata to będzie jadł?
Palcem.
<laughs> Tata, będziesz jadł serek.
Ale dobrze, że truskawkowy chociaż. Owoce morza?
Mikołaj, co ty chcesz nam kupić? Co ty chcesz nam kupić? Ślimaki? Tata, on chce nam kupić ślimaki.
I maki?
Uuu, no nie. No weź.
Lówka.
Ale to jest burak z truskawką. On chce burak z truskawką.
Jabłko.
A ile chcesz ich?
Fa. Fa. Ta.
Dla taty, dla mamy jakie piciu wybierzesz?
Lebu i taty.
To samo, dobra.
Zakupy zrobione, teraz idziemy skanować, oczywiście na kasę samoobsługową. Mikołaj, to też są lajony jakieś? Kokosowe?
Lew.
To co, ty w samochód chciałeś walnąć?
Co mogło inaczej dziecko zdecydować?
Oczywiście, że słodkie.
Smakuje?
Co tam masz w środku w tym donacie? A, truskawkę.
Nadzienie. Przed nami czterdzieści pięć minut trasy. Już niedługo. Stało się. Mikołaj zasnął z lizakami w ręku. <laughs> Jesteśmy już w Toruniu. My w tej chwili dojechaliśmy do Torunia. Aż coś ci się odcisnęło na czole tutaj.
Co teraz robimy?
Co teraz robimy?
Mała
Do kulek?
Tak. A mamusią i tatusią.
Z mamusią i tatusią.
Mikołaj wybrał następny przystanek. Chce iść do dzieci na kulki.
To było wiadomo.
Właśnie przyjechaliśmy do największego w Toruniu parku rozrywki.
Zabawa! Tutaj jest zabawa.
Wow!
A weź na to wejdź.
Na co? O matko. No tutaj się Mikołaj na to wchodzi, ja bym na to nie weszła. No, ścianka wspinaczkowa, klockowa. Kierunek trampoliny. Nie, nie. Czy tata ma spróbować wejść tutaj tą drabinką? Tak. Tata, nie masz wyjścia. Zobacz, Miki. <laughs>
Trochę ci to nie poszło.
Tata robi Mikołaj twoje wyzwanie. Będzie próbował wejść. Chodzi? Przejdziesz? Dalej? No weź, dawaj. Przejdziesz. Teraz ja. Zaraz zobaczycie siłę moich rąk. Dobra, starczy.
Co co mama robi?
Niczego. Ała. Mikołaj, mam z tobą iść na zjeżdżalnię?
Tak.
Dobra, lecimy na zjeżdżalnię, dawaj. Ja mam tędy iść na samą górę.
Ci, ale mi dałeś na zadanie.
Ciężko.
Mogę za nim.
Jak ciężka jest do tej zjeżdżalni.
Ale jest szybko. Ty biegnij. Ła! Ale szybka! Teraz jest pościg. Mikołaj, tutaj jest tata. Goń tatę.
Gdzie ty mnie wyprowadziła?
Ja ci mówiłam.
Masakra. Wow.
Mikołaj, zadecydowałeś, chcesz popcorn, tak? Kolejna decyzja Mikołaja. Chciał, żebyśmy kupili mu popcorn. Chyba Mikołajowi się podoba dzisiejszy dzień, a to dopiero się zaczął. Biegniesz? Na sali zabaw jesteśmy już dwie godziny. Mikołaj zdecyduje, kiedy wychodzimy. Obawiam się, że to w ogóle nie nastąpi.
Wow.
A tymczasem szaleństwo na trampolinach.
Jak mama.
Zarwiesz to zaraz.
Co, Mikołaj, chcesz?
To będziemy iść na pociągu dalej.
Chcesz, Mikołaj, chcesz się przejechać pociągiem? Chciałeś ciuchcie, jedziesz na ciuchcie. I upragniona ciuchcia Mikołaja czekał piętnaście minut w kolejce, żeby usiąść za kierownicą. I mu się udało. I jak było fajnie, Miki?
Tak było.
Fajnie? Ej, weszłeś! Mikołaj zdecydował, że muszę wejść na ściankę wspinaczkową. Postanowiłam, że wejdę, ale tylko kawałek. No dobra, założyłam kask na wszelki wielki. Uwierzcie mi, mam lęk wysokości, słabe ręce i dodatkowo nie potrafię się wspinać.
Dobre to jest.
Trzymaj mocno się.
Wow!
Uwaga! <laughs> Iwony popisowy numer. Iwona robi gwiazdę. No. Co to?
Za miękko tutaj jest!
Pi, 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 pi.
Byliśmy tutaj dwie godziny, teraz wychodzimy.
Do widzenia.
Do widzenia! O, jak fajnie. Jesteśmy w samochodzie. Mikołaj zajada do nata ekipy. Mikołaj, gdzie teraz jedziemy?
Idziemy na siebie na całów.
Więc tata, wbijaj na nawigację tor i zobaczymy, co nam wyskoczy.
Dobra.
Wbiłem. Mamy jakiś tor.
Do najbliższego toru mamy szesnaście minut. Dojeżdżamy Moto Arena?
Jaka wielka!
Gdzieś dojechaliśmy.
Ale gdzie?
Mikołaj, wychodzimy. Mikołaj. A ty co robisz w tym kasku? Skąd ty masz ten kask? Co to, co, co to? Jakiś fotel poprzestawiany? A gdzie ty już jedziesz? Mikołaj już chyba wiedział, gdzie jedzie, bo jest już przygotowany.
Co ty robisz?
Zdjęcie sobie. No i trafiliśmy na tor go-kartowy. I będziemy się zaraz ścigać na go-kartach. Może znajdziemy jakiś T-Racer. Ja jeszcze nigdy nie jeździłam na go-kartach.
Tutaj, tutaj.
To będziesz miał okazję.
Zgodnie z decyzją Mikołaja dotarliśmy na tor kartingowy w Toruniu. Za chwilę będziemy się ścigać na go-kartach. Chwila zapoznania z torem jest naprawdę długi, kręty. Oczywiście kaski. Mikołaj już wybiera sobie miejsce. Pierwsza rundka będzie z tatą.
Czuję się jak ninja.
Trochę tak wyglądasz.
Op.
Jest, wszystko super.
Jest!
Chciałeś T-Racers, to masz T-Racers.
No Miki, wskakuj. No i chłopaki wsiadają. Co tutaj się w ogóle dzieje? Ale Miki fajnie, co? Kaski są, miejsca zajęte, kierownice dopasowane, można ruszać. Wow!
Super to wygląda. Następna rundka będzie moja. Tylko trochę się obawiam, czy w ogóle dam radę tym sterować. I jak było?
To.
Mariusz i Mikołaj wyszli zadowoleni. Teraz czas na mnie. I jak, Miki, fajnie było?
Tym sobie kręcę, a tutaj jest...
Jeszcze
Yy...
Jeszcze chciałeś?
chciałem.
Zobacz, Miki, jeździłeś tutaj po torze.
Chciałem jechać mamusią motorem tam.
Ja powiem ci szczerze, że się trochę boję.
Zobaczysz fajnie.
Kominiarka założona, teraz kask. Ale wytłumione.
Mikołaj, wsiadaj. Znowu, druga przejażdżka.
Siadaj, z tamtej strony.
Ciekawe, ile razy wypadniesz, wypadniesz z toru i w oponę wlecisz.
Nie, aż tak źle będzie? Ja sobie będę, wiesz, tak dwadzieścia na godzinę.
Teraz się zastanawia, gdzie ma jechać pewnie. Nie, dobrze.
Szybciej!
I wyruszyłam. Jedziemy go-kartem dwuosobowym, dlatego trochę ciężej jest sterować, ale jakoś daję radę. I nawet zaczyna mi się to podobać. Ręce mnie bolą. Bo to, wiesz, jak ja musiałam się zapierać?
Nieźle, nie?
Tak. Oj!
A
Wygrana.
O, fajnie było, ale musiałam na tak, tak trochę hamować. Tam na zakręcie tak ostro pojechałam, to tak się zaparłam.
Teraz mam niespodziankę dla Mikołaja. Chciał tak bardzo T-Racers. Cały czas tylko mówi nam o tym T-Racers, więc mam dla niego niespodziankę. T-Racery. Cały zestaw. Zobaczymy, co trafi. Tu jest ciężarówka.
Co to jest?
Co to jest?
Ja zawsze tata musi przygotować jakieś niespodzianki.
Lesej to! To jest już.
To są T-Racers Turbo Truck. O, wybrał tor gokardowy, a my tutaj mamy jeszcze T-Racers do otworzenia. Robimy teraz chwilę przerwy, ponieważ zaraz będziemy się ścigać, chociaż ja to jestem bardzo wolna.
Bo jak jechałam, to musiałam oczywiście zwalniać na zakrętach.
Najnowszy zestaw T-Racers od Magicbox. Ja jadę z Mikołajem, a ty jedziesz sam.
Ty jedziesz z Mikołajem, jadę sam.
Było akurat się będą ścigać niespodzianki z samochodzikami od Magicbox, ale najpierw interesuje nas te auto i to jest Turbo Truck.
Z limitowanym samochodem. A jeśli mielibyście ochotę obejrzeć animację, to wpadajcie na kanał na YouTube. Tam też można obejrzeć właśnie bajki.
I zaraz będziemy się ścigać.
Ty mnie zdublujesz trzy razy.
Ale będzie...
Mikołaj nam dzisiaj zagwarantował rozrywkę, co? Jakie auto! One się szybko ścigają! Ja to tutaj nie potrafię.
O, naklejki jeszcze są.
Otworzyliśmy już auto T-Racers. To jest auto do naprawy. One o tyle są fajne, że one są rozkładane i można je zmieniać z innymi elementami, innymi samochodami. I po prostu tworzyć z nich ponad pięćset kombinacji. I do tego zawsze jest kierowca. Też ma kask, ale z taką czupryną mi. Tutaj można mu zmienić opony, można mu napełnić bak. I tutaj też jest otwierane miejsce. To jest auto transportowe, żeby przewozić T-Racersy. I później zamykamy. O, ciach, bach. Mamy T-Racers! Otwieramy. Może będą jakieś rzadkie.
Pudełku. Ojej, Mikołaj, zobacz.
Wow, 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 wow. Uwielbiam niespodzianki od Magic Boxa.
Mikołaj, ale auta. Ciekawe, czy będą podobne do tych go-kartów, którymi dzisiaj się ścigaliśmy.
Można skompletować osiem samochodów, ale jest pięćset różnych kombinacji. Tutaj są saszetki. To jest Glow Race Series. To jest Ultra Rare. Tego szukamy.
Ultra rare. Ale tam pompa jest.
Ojej! <laughs>
Żebyśmy zdążyli przed, przed pompą. Mikołaj, i co teraz?
Mikołaj, deszcz!
I co teraz?
Deszcz złapał!
Deszcz zaczyna padać.
I to nas ulewa złapała! O nie! I co my teraz mamy zrobić?
Zabieramy wszystko. Zakładaj kaptur.
Uciekamy!
Zakładaj kaptur.
Będzie ucieczka w deszcz! O nie!
Zabieraj T-Racers i uciekamy.
Mówię! Ucieczka w deszcz! Ucieczka w deszcz!
Zaraz będziemy otwierać. Ja mówię, pompa jeszcze przed nami.
A pompa już jest tutaj.
Szybko! Mokra jestem!
Zobaczcie, co się dzieje. Deszcz na maksa.
Dobrze, że my nie jeździliśmy, bo ja bym w poślizg wpadła.
Mikołaj, sobie taka pogoda nas złapała. Na torze.
Cały jestem mokry.
Na nasze nieszczęście złapała nas straszna ulewa podczas otwierania. Schowaliśmy się pod parasolem, ale zastanawiam się, kiedy to przestanie padać. Już prawie nas zalało. Są też tacy odważni, którzy w taką ulewę jeżdżą.
Iwona wraca z Mikołajem z toru. W burzę, w deszcz. Leje.
Przetransportowaliśmy się.
Hej, jak tam?
Jestem cała mokra. Zrobiliśmy ewakuację, bo ja tam stałam pod tym parasolem. Tak patrzę, a tutaj już tak woda się tak do nas zbliża. <laughs> Mikołaj, już tak stoimy.
Zobaczcie, ile jeszcze T-Racer zostało.
Tak. Przez metę przejechałam przed tobą.
Specjalnie zwolniłem, bo mówię, a już jesteś, zaraz cię zdubluję, więc wyhamuję, trochę ci ponagrywam.
Tak sobie tłumacz.
Przestało padać.
Racing Queen, taka pszczółka. Mikołaj ma miód,
O,
a ja mam jakąś kotwicą.
spartańskie warunki dzisiaj.
To teraz, Mikołaj, musisz go złożyć. Nie wiem, to jakby ciuchcia. Motyl! To idealny T-Racer dla mnie.
O, co to za?
O, taki, z kotwicą. To są elementy składane. O, wkłada się koła na klik. Ludzika się wsadza i takim to ja bym się mogła pościgać. Są nasze pierwsze dwa. Który ci się bardziej podoba?
Mhm. Ale mega, co, Mikołaj?
Więc może uda nam się znaleźć rzadki. Mikołaj znalazł Turbo Queen, a ja Hard Waves.
O, ten by nam się przydał.
Ja zaczynam od kolesia. O, dinozaur! Mikołaj!
No co?
Jakiś plaster ma.
Co tam trafiłeś?
I to jest quad.
K trzy, K trzy.
O, Fit Peak Rex Racer. Tak.
O, Mikołaj się nie może doczekać.
Mamy jeszcze pod...
O, coś. Co to jest?
O! To jest podwodny.
To będzie jakiś sznurek.
Jakiś królik.
Mamo, tutaj.
Wow, karty! Mikołaj będzie miał jakiegoś magika.
Karty, ale super.
Następny do kolekcji.
Mamo, to nie.
Jakiś podwodny.
Tak, i serduszko.
Mamo, mamo.
Deep, deep. Master Illusion. Ostatnie dwie możliwości, żeby znaleźć rzadką figurkę.
O, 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 o.
Coś rzadkiego?
Rzadka, no!
Ko?
Ultra rare. Mamy rzadką figurkę. One świecą w ciemności. Patrzymy, jak wygląda. Wow! Ale ślicznotek. Ojeju. Bardzo tak.
Naelektryzowany.
Gamer. Takiego jeszcze nie mieliśmy. Gamer.
Gamer.
Slajmowy, bo to jest w ogóle chyba jakiś taki slajmowy trochę, nie?
No mówię, to jest taki...
Jakiś doktor chemia.
Tutaj to jest jakoś wpięcie.
Pokaż.
Rzadka figurka doktor Glow.
On świeci w ciemności. To jest najrzadszy. A teraz idziemy się ścigać.
Zobaczymy, kto wygra.
Ja z Mikołajem wygram na bank. Wyścig czas start. Mariusz jedzie pojedynczym gokartem, my jedziemy z Mikołajem razem i na razie wysunęliśmy się na prowadzenie. Mariuszowi udało się nas dogonić, już nas prawie wyprzedza, ale ja tak szybko się nie dam. Nie obyło się też bez wypadku. Mariusza aż zakręciło. No i udało się, ten wyścig wygrałam. Wyjeździliśmy się za wsze czasy, teraz parkujemy i uciekamy. My jesteśmy w drodze powrotnej, jest już ciemno, Mikołaj zasnął. Było fajnie. Chyba będziemy częściej robić takie challenge z Mikołajem, bo fajne ma pomysły. Gokarty, sale zabaw. Jeśli chcecie więcej odjechanych challenge na kanale Marivo, to zostawiamy pięć tysięcy łapek w górę. A teraz się z wami żegnamy. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, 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 bye, bye.
Pa.
Pa, pa.